Cześć, jestem Sky Nowakowska. Właśnie teraz będę się kąpać. Ram tam tam, ram tam tam, ram tam tam, ram tam tam, ram tam tam. Tam zobaczcie, jak ja to robię, ram tam tam, ram tam, ram tam tam, tam, ram tam. To jest lej, bum bum bum. Najpierw muszę jakoś wejść. Za moją wstążkę muszę dać tu. A teraz włączam muzykę. Pod górkę mam, ale na to się pisałam. Tak czy siak do biegu start. Sama drogę wybrała, chciałam tak. Czy na moje łzy ja znajdę jeszcze czas? Czy na łzy ja znajdę czas? Szampan wylewa się, to mogę wznieść, a ten gość mówi coś, o co mu chodzi. Ktoś dodisuje i gada co chce, a ten gość mówi coś, spoko nie szkodzi. Zamykam oczy, byłeś uroczy, będę udawać, że już nie boli. Szampan wylewa się, to znieść, a ten gość mówi coś, o co mu chodzi. Drrrr, drrrr, o co mu chodzi? Drrrr, drrrr. I znów ten typ. On szepcze tą brodą, musisz iść, a brak mi sił. Ten szampan coś za łatwo wchodził mi. Czy na pożegnanie znajdę jeszcze czas? Spojrzę się ostatni raz. Szampan wylewa się, to znieść, a ten gość mówi coś, o co mu chodzi. Disuje mnie i gada co chce. Gość mówi coś, spokojnie szkodzi. Zamykam oczy, byłeś uroczy, będę udawać, że już nie boli. Szampan wylewa się, to mogę znieść. Gość mówi coś, o co mu chodzi. Drrrr, drrrr, o co mu chodzi? Drrrr, Chodź. Teraz włączę jeszcze Halo. Bara mm. Mm. Gir mm. Mm. Bara mm. Mm. Bara mm. Dominas bola boom. Oh baby, on down. Oh baby, now I'm fine. You me to make sound. Oh baby, now you're fine. You me to make sound. I for me the night and Baron of me no hands down. Stand me my mama halo. I got my age now. It's like a bill awaken. Every let you breaking. It's the reason no playing. I ain't never gonna shut you out. Every my lucky night, I'm sorry by always. Baby, I see your hello. We know I must save a grace. You're even killing me more. It's more than my love in your face. Baby, I see your hello. A primo fangurelo, hello, hello. I see your hello, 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 hello. Tak. Teraz się myjemy. Zaraz muszę zjeść. Teraz skoczę. Łe, ui, ui, ła. Skoczyłam. Teraz się wycieram. Teraz zamknę drzwi. Są zamknięte. O jacie. A zamknięte? Teraz! O jacie. Teraz będziemy się smarować kremem. Najpierw kremem. Nakładam sobie kawałeczek. O, a wy ile już macie? Macie 5. Zakręcam ten krem i go kładę tu. Najpierw go zakręcę. Potem się będę smarować i tam się psikać i będę wtedy mówić pa. <laughs> Po. Najpierw się smaruję. Fajnie. Fajnie smaruję się kremem i skaczę. I wyjdę. Znowu się wytrzę.
I na końcu będę się psikać. Jakim tym czy tym? Możemy obydwoma. Dobra, następnym razem będzie mój Paw Patrol od Oliwii, który Oliwia nam zostawiła, bo Oliwia z Zabrzu. A wy ile już macie? 6. Dobra, psikamy się. Psikamy się. Zakręcam płyn. Odkładam go na same miejsce, na te same. I jestem gotowa. I mam wszystko gotowe. A teraz się żegnamy. Pamiętajcie, że się nazywam Sky Nowakowska i byłam w kąpieli.